Piłka na jedenastym metrze. Kto wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku? Ale znakomity gol! Ciekawe, czy uda mu się pokonać bramkarza z karnego. I mamy bramkę! Bramkarz broni, nie ma gola!
To może być bardzo ważna interwencja, na pewno wpłynie na morale drużyny.
I pięknie posłał piłkę w dolny róg.
Fantastycznie to zrobił, tuż przy słupku.
Bezbłędnie! No, zobaczmy, czy wytrzyma presję. Oszukał bramkarza! Sprytnie to wymyślił.
Strzelił w sam środek, miał szczęście, że bramkarz nie został w miejscu.
I piłka w siatce. No, przygotowuje się starannie do wykonania rzutu karnego. Piłka w siatce! Losy tego spotkania zależą od tego rzutu karnego. I jest piłka w siatce. Ależ presja od tego karnego zależą losy tego spotkania. Niesamowita obrona, bramkarz górą.
Strzelec jest załamany, bramkarz zachował się naprawdę fantastycznie.
Kapitalnie, prosto w środek.
Zaryzykował, ale jak widać opłaciło się.
Ależ pudło z jedenastu metrów, proszę państwa. Koniec, odpadają.
Tak, koniec przygody z tymi rozgrywkami. Mógł być bohaterem, ale się nie udało.
Jak można ocenić dzisiejszy mecz Roberta Lewandowskiego?
Niecodziennie zdarza